Cześć. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, w jaki sposób na HiveOSie możemy sobie zmienić koparkę na inną farmę. Czyli mamy koparkę na jakiejś farmie i chcemy ją zmienić na inną w sposób zdalny, bez odłączania dysku. Sprawdzamy sobie adres lokalny IP koparki. Uruchamiamy program PuTTY. Link do programu będzie pod filmem. I tutaj standardowo wpisujemy login user, password 1. No i mamy już konsolę naszej koparki. A znamy pewnie niektórzy z DOSa Managera. Wchodzimy sobie wpisując komendę mc i w katalogu hiveconfig mamy plik rigconf. Edytujemy go poprzez naciśnięcie F4. Na nowej farmie dodajemy nową koparkę i tutaj mamy dane tej koparki. Te dane teraz musimy przepisać do pliku rigconf. Możemy sobie ten plik pobrać, bo w tym pliku będziemy mieć też ID farmy. I tutaj mamy ID farmy, jak również wszystkie dane, czyli nazwa koparki, hasło. Te dane po prostu wpisujemy w ten plik. Następnie naciskamy Save, czyli F2. Wychodzimy klawiszem F10 i robimy reboot koparki. I za chwilę będziemy widzieć, że nasza koparka już wstanie na nowej farmie pod nowymi danymi. W tej chwili rozłączyły się programy zdalnej obsługi. No i po chwili wskoczy nam właśnie ta koparka.
Dla osób, które tak naprawdę nie wiedzą, o czym mówię, temat koparek pojawił się u mnie na kanale po raz pierwszy. Także poniżej prezentuję kilka linków do kanałów, gdzie jest to krótko omówione, na czym polegają kryptowaluty i ich kopanie. Jak również link do kanału Baksika, który tutaj pomógł mi w konfiguracji koparki. Także serdecznie polecam. Wszystkie te linki do tych kanałów znajdziecie pod spodem. Zapraszam Was. No i pozdrawiam. Cześć. Pozostaje nam teraz kwestia bezpieczeństwa, zabezpieczenia naszej koparki. I w tym przypadku pokażę Wam, w jaki sposób można zmienić port zdalnego logowania oraz w jaki sposób możemy zmienić hasło na swojej koparce do zdalnego dostępu. W tym celu wchodzimy w program do zdalnej obsługi, wpisujemy adres swojej koparki, login user, standardowe hasło to 1 i w tej chwili mamy dostęp do koparki. Wchodzimy znowu w MC, udajemy się do katalogu etc, odszukujemy katalog SSH. W katalogu SSH znajdujemy plik sshd-config. Tu poprzez edycję, przyciskając klawisz F4, odhaszowujemy sobie linijkę z pozycją port. I tutaj wpisujemy sobie dowolny port inny niż obecnie wpisany. W tym przypadku dla pokazania wpisuję port 2222. Zapisujemy klawiszem F2, F10 wychodzimy i w tej chwili udajemy się do katalogu int-d. Tutaj przeładujemy sobie usługę SSH. W tym celu wpisujemy polecenie SSH restart.
I mamy komendę, że usługa została przeładowana. Przyciskamy guzik. Możemy sobie podejrzeć, co tam się więcej wydarzyło. W tym celu przytrzymujemy Ctrl, naciskamy O. Widać, że usługa się przeładowała. Wpisujemy exit i jesteśmy z powrotem w konsoli. Tutaj zmienimy sobie hasło dostępu do naszej koparki poleceniem passwd i musimy podać, bo jak widzimy, jesteśmy zalogowani jako root. Wpisujemy nowe hasło. Mamy informację, że hasło zostało prawidłowo zmienione. W tej chwili pozostaje nam tylko sprawdzić, czy wszystkie wykonane przez nas czynności zostały już zastosowane. Wychodzimy z konsoli. Jak widać, pierwszy exit powoduje wylogowanie się z konta root, natomiast w tej chwili jesteśmy jeszcze zalogowani jako user. Ponownie exit i sprawdźmy. Uruchamiamy od nowa program. Wpisujemy adres i jak widać, połączenie jest odrzucone, gdyż próbowaliśmy się zalogować na porcie 22. Sprawdźmy zatem, czy ponowne logowanie na porcie 2222 przyniesie skutek. Tak. Wpisujemy user, standardowe hasło 1. Powinno być błąd logowania i tak też jest, dlatego że hasło zostało prawidłowo zmienione. W tej chwili wprowadzamy hasło, które ustaliliśmy jako nowe i mamy powodzenie. Tak więc, moi drodzy, warto sobie to zabezpieczyć w taki sposób, dlatego że wszystkie standardowe ustawienia są ustawieniami, które tak naprawdę wszędzie są dostępne w sieci i w łatwy sposób można wejść w zarządzanie naszą koparką. No i do czego zmierzam? Ktoś może przejąć sprzęt, który u nas pobiera prąd, a kopać zacznie dla kogoś innego. Zanim się spostrzeżymy, możemy już parę złotych mniej mieć na swoim portfelu. Tak więc myślę, że te informacje będą przydatne. Proszę o łapkę w górę. Cześć.